Cześć wszystkim, dzień dobry. Słuchajcie, no bardzo ciekawy czas wczoraj. Liga Mistrzów, finał. Powiem szczerze, że rozgrywki, które im jestem starszy, to tak ja szczerze ich coraz mniej oglądam. Wiem, że dla koneserów piłki nożnej, a nie dla osób, które gdzieś tam patriotycznie są nastawione na kluby polskie, na polską reprezentację przede wszystkim, bo to chyba zawsze u mnie było na pierwszym miejscu reprezentacja Polski. Tylko koneserzy piłki na wysokim poziomie nie będą zadowoleni z tych słów, ale to jest moje autonomiczne zdanie, moja opinia, że jest to w jakiś sposób liga, maszynka do robienia pieniędzy, ale oczywiście z tym się wiąże dzisiejszy świat. Dzisiejszy świat, dzisiejszy futbol to jest biznes, to są gigantyczne pieniądze za prawa telewizyjne, to jest kombinacje z Superligą i tego innego typu rozgrywkami. Jak tu, żeby jak najwięcej klubów, które mają najwięcej forsy, mogło grać ze sobą, między sobą i dzięki tym, że ludzie chcą to oglądać, to zdobywać wielkie pieniądze. Jest to poziom mega wysoki. Wydaje mi się, że Liga Mistrzów jest lepsza w tym momencie nawet od Mistrzostw Świata czy od Mistrzostw Europy, bo tam piłkarze wchodzą na taki poziom zgrania. Są pokupywani za te pieniądze. Nie, że bierzesz piłkarzy z najlepszych krajów, z najlepszych nacji, tylko wręcz mieszasz te wszystkie nacje ze sobą i próbujesz tworzyć swoje takie galaktyczne drużyny, mówiąc tym językiem, niczym Real Madryt, tak? I praktycznie w jednej drużynie jest hiszpańska drużyna, a czasem wychodzi, że gra dwóch, trzech Hiszpanów, a reszta to są jak najbardziej zawodnicy zagraniczni. Jakieś kolonie tutaj małe powstają. I wygrać te rozgrywki to trzeba rzeczywiście być chyba nie tyle geniuszem trenerskim, chyba nie tyle mieć najlepszy skład, ale być takim Machiavellim, który potrafi dobrze przewidzieć ruch przeciwnika. I takim kimś był Thomas Tuchel w tym sezonie. Trener, który mi zapadł najbardziej jako ten trener Borussii Dortmund, następca Jurgena Kloppa. Wydawałoby się, że człowiek, który wchodzi, no powiem jego historię bardzo w skrócie, wchodzi w bardzo duże buty i może się w tych butach pogubić. Poradził sobie w jakiś sposób, bo Borussia może nie powtórzyła finału Ligi Mistrzów, ale zaszła chyba wtedy, pamiętam, do ćwierćfinału albo do 1/8 i odpadła po tym makabrycznym zdarzeniu z zamachem, który nawet komentowaliśmy na kanale. To był chyba jeden z Michałem jeszcze wtedy jako członek kanału, jako osoba, która gdzieś tam ze mną współpracowała praktycznie stale. Był ten zamach przeprowadzony na piłkarzy i ci piłkarze podpadali, ale była to drużyna grająca bardzo ofensywnie, która odpadła z tą drużyną Monaco, mega młodą, tak samo młodą myślę jak Borussia wtedy, może trochę młodszą. I była to niesamowita wtedy sprawa, że takie dwie drużyny mogły się ze sobą pojedynkować. Borussia, którą pamiętam ze starcia z Legią Warszawa, którą bardzo śledziłem w Lidze Mistrzów, jak sobie poradzą. I o ile pierwszy mecz to była miazga, Borussia tam Przejechała się po Legii jak chciała. I naprawdę gra ofensywny, szalony futbol. Tak samo było w drugim meczu, jeśli chodzi o ten szalony futbol, bo było pozycyjny, taki ofensywny, bo było 8-4 tym razem. Tym razem polski zespół strzelił 4 bramki, natomiast Borussia strzeliła 8 bramek. Ale takie mecze wolę niż dostawanie po prostu łomotu 0-6 ogłuchem w głowę. I tak, i teraz Thomas Tuchel się zmienił. Thomas Tuchel myślę, że wyciągnął wnioski w najważniejszych starciach, bo dostał szansę od losu. Najpierw w PSG, gdzie zbudował drużynę naprawdę solidną. Może nie taką maszynę jak Bayern Monachium, ale która zaszła do finału, dopiero w tym finale przegrała. Potem po pół roku trochę gorszym w lidze, ale generalnie dalej nieźle prowadzącym drużynę, wyszli z grupy w Lidze Mistrzów. Może nie grali już tak porywająco. Thomas Tuchel został wyrzucony, co u mnie, no moja mina jak to była, to była taka, no nie było zgorszenia, bo to PSG jednak klub na chyba najbardziej taki hajsiasty. Może poza Manchesterem City, ale Manchesterem City ja mówię, ja lubię, bo tam Guardiola pracuje, więc no. Więc tak tylko spatrzyłem z zażenowaniem, nie, przypomniałem, jak Krychowiaka potraktowano, po co go kupowano za te 30 milionów euro, skoro potem się okazało, że taki zawodnik w ogóle nie był im potrzebny. Po co to zwalnianie trenerów i zatrudnianie ciągłe. No i PSG się przejechało, a Tuchel na tym wygrał, bo Tuchel poszedł do Chelsea, które było rozbite, Chelsea, które było po zwolnieniu trenera, był w stanie objąć drużynę, trochę podszlifować wyniki, a przede wszystkim poprawić wyniki w Europie. I fakty są takie, że Chelsea dzisiaj wygrywa Ligę Mistrzów, a PSG się mogło czochrać w półfinale z Manchesterem City i dostać w łeb. Dostali w głowę od Manchesteru City. Ja oczywiście wczoraj byłem za City w finale, ale nie jestem fanatykiem zagranicznych drużyn. Im jestem starszy, tym mniej przykładam do tego wagi. Oczywiście wolałbym, żeby City wygrało, żeby Guardiola wreszcie wygrał Ligę Mistrzów. Ale jest tutaj, mamy ciekawą historię drużyny, która niekoniecznie kadrowo uważam, że jest w pierwszej piątce, szóstce, nawet bym powiedział ósemce drużyn w Europie, a wygrywa. Bo na pewno jestem pewien, że Bayern ma lepszy zespół, lepszy zespół ma Manchester City kadrowo, lepszy zespół ma Manchester United, lepszy zespół moim zdaniem ma Liverpool i to znacznie. Już nie wiem, wymienił chyba 4 drużyny, jak mnie nie myli pamięć, tak, 3 angielskie, jedną niemiecką. Myślę, że Real mimo wszystko ma lepszą drużynę, to już by z 5 było. Myślę, że kadrowo Atletico jest porównywalne. Myślę, że Juventus jest o wiele mocniejszy, tylko Pirlo po prostu okazał się słabym trenerem. PSG jest lepsze. To jest już parę drużyn dobrych. A Chelsea mimo tego wygrywa. I naprawdę brawa dla Thomasa Tuchela za tą pracę wykonaną, bo Bo rozwinął tę drużynę, rozwinął tych piłkarzy, którzy niekoniecznie by czarowali techniką, liczbami w tym sezonie, bo taki Kai Havertz, wielki szacunek, naprawdę. Teraz szacunek dla tych młodych zawodników typu Mount albo Havertz, bo to są zawodnicy, którzy są ode mnie o 3,5 roku starsi, a ja sobie siedzę tutaj na tyłku w Gnieźnie i sobie komentuję mecz Ligi Mistrzów, komentuję to, co się stało wczoraj, a oni mają najważniejsze, jeśli chodzi o klubowe trofeum chyba zapisane na swoim koncie. Więc to, jak kompatybilne wczoraj było Chelsea, naprawdę mi zaimponowało. To, jak współgrało, bo to nie był efekt indywidualności moim zdaniem. Tam by Zinchenko z tymi wszystkimi tam Phil Fodenem, Gündoganem, przede wszystkim Kevinem De Bruyne, który zszedł z urazem, Bernardo Silvą, Sergio Aguero. To są wszystko znane nazwiska. A czy taki Chilwell był jakoś super znany? No, a wczoraj naprawdę śmigał na lewym wahadle fenomenalnie. Patrzę sobie też tak na skład kontrolnie. Wczoraj wygrany. Werner, z którego się ludzie śmieją i rzeczywiście no, ma trochę sezon nieudany, ale jest piłkarzem jak najbardziej, którego my możemy sobie w Polsce zazdrościć, bo myślę, że poza Lewandowskim nie mamy lepszego napastnika. Nawet Milik jest od niego słabszy, albo jest porównywalny. Tylko że Milik jest kontuzjogenny i raczej go nikt do Chelsea nie weźmie w najbliższym czasie, może się mylę. Christensen mi wczoraj naprawdę zaimponował. Obrońca duński wyglądał bardzo solidnie. I ja już zwracałem uwagę na Duńczyków, kiedy rozmawiałem prywatnie z ludźmi, że to jest kadra, która już nie jest porównywalna z nami jak jeszcze z 4-5 lat temu za Nawałki. To już jest reprezentacja, która urosła nawet nazwiskami i może być naprawdę bardzo głodną sukcesu reprezentacją na Mistrzostwach Europy. Będę ich z zaciekawieniem obserwował, bo Duńczycy będą bardzo niebezpieczni. Moim zdaniem oni po tej całej czołówce, nie wiem, tych 8 drużyn, to są na 9. miejscu. Że no gdzieś tam Hiszpania, Niemcy, Belgia, Anglia, Francja, Portugalia, Holandia, pewnie jakieś drużyny nie wymieniłem, bo tak wydaje mi się, że jednego Włochy Tuza nie wymieniłem. To jest, uważam, drużyna najlepsza z Europy. Mówię, wyłączam tą ścisłą czołówkę. Mają Eriksena, mają Christensena, więc mają w każdej formacji Poulsen, no naprawdę mają ciekawych zawodników i ja myślę, że to będzie bardzo niebezpieczna reprezentacja na Mistrzostwach Europy, która może walczyć co najmniej o ćwierćfinał. Co jeszcze? N'Golo Kante, no N'Golo Kanté, różnie się czyta jego nazwisko. Wyśmienicie wczoraj. Pracowity piłkarz, który ma niesamowity odbiór, ale też nie jest piłkarzem, który się 3 razy zastanawia, czy podać, czy nie potrafi grać z pierwszej piłki, co pokazywał parę razy. Ten Kai Havertz, ściągnięty z Bayeru Leverkusen, którego szkolił jeden z Polaków, gdzieś tam miał oko na jego rozwój.
Naprawdę drużyna, która kompatybilnie świetnie współpracowała. No, Rüdigera bym w życiu nie powiedział, że kiedyś że wygra, a teraz wygra Ligę Mistrzów. A to zrobił. Thiago Silva, niby starszy zawodnik, a wciąż głodny byczek sukcesów. Nie obrósł piórka, nie stał się takim starym, który kocurem spasionym, wyliniałym, który już tylko chce odcinać pieniądze. Każdemu tam się chce. I to jest zasługa tego trenera. Też pokazuję jedną kwestię. Ja powiem tak, ja jestem człowiekiem, który jest nastawiony dosyć patriotycznie. No mam takie poglądy po prostu, że co polskie to trzeba wspierać. Ale nie uważam się za fanatyka, przynajmniej nie chcę być tak postrzegany, nawet nie uważam się po prostu za fanatyka. Trzeba jedno Niemcom oddać, że mamy z nimi zaszłości historyczne. Ich reprezentacja jest w dołku, bo to szczerze trzeba powiedzieć. Może na fali powrotu starszych zawodników i tego, że Löw powiedział, że odchodzi, oni się zepną i wygrają Mistrzostwo Europy, ale w tym momencie oni są w małym takim kryzysie piłkarskim po Mistrzostwach Świata, gdzie ta kadra się niby awansowała, ale wciąż zalicza jakieś wtopy kompromitujące. Ale oni mają jedną rzecz, która się nie zmienia. Mają świetnych trenerów. Wiadomo, że nie wygrywają za każdym razem trofeów, ale popatrzcie na ostatnie lata. Popatrzcie na ostatnie lata. Joachim Löw wygrał Mistrzostwo Świata w 2014 roku. Z tego co pamiętam, to w 2019 roku Klopp wygrał Ligę Mistrzów ze swoim Liverpoolem. Naprawdę, drużyna maszyna. Flick odmienił Bayern w 2020 roku i wygrywa. Teraz wygrywa Thomas Tuchel, więc to jest czas niemieckich trenerów w tym momencie. Można oczywiście sięgać pewnie dalej pamięcią do innych trenerów, typu, nie wiem, Luis Enrique czy Zinedine Zidane, ale to jest teraz era niemieckich trenerów i oni są mistrzami w planowaniu, w organizacji i to trzeba im oddać. Jest to triumf oczywiście w jakiś tam sposób angielskiej piłki. Zresztą tych Anglików tutaj trochę jest, bo jest ten Mount, jest ten Chilwell, więc rzeczywiście trochę tych tam Anglików jest, chociaż trochę, no ale środek pola tworzy na przykład w defensywnej fazie Brazylijczyk z Francuzem. Jest to drużyna na pewno, która jest mozaiką kulturową, ale jest to w jakiś sposób triumf angielskiego futbolu wczoraj i zarządzania w pewien sposób, jak i zarządzania na boisku ze strony trenerskiej Niemiec. Jest to triumf Niemiec wczoraj i mówię, no wiadomo, że ja bym wolał, żeby Polak wygrał Ligę Mistrzów albo żeby to zrobił Guardiola, jak powiedziałem, ale trzeba oddać temu, co wygrał, to co królewskie, to co na co sobie zasłużył. Trzeba pochwalić, bo odwalili kawał roboty i żeby tylko polscy piłkarze przed Mistrzostwami Europy obserwowali tych najlepszych piłkarzy świata, ten najwyższy poziom i ich naśladowali, bo No bo tak, do PZPN-u nic nie mam, bo oni nie mają jakiegoś wielkiego wpływu na to, jak wygląda polska piłka klubowa, ale to, że oglądając ten futbol na najwyższym poziomie czegoś się nauczą polscy działacze od prezesi Lechów Poznań czy jakichś innych klubów piłkarskich, poza nielicznymi przypadkami jakiegoś tam Rakowa, czy może Pogoni, która ma porządną teraz akademię, czy jakiegoś innego klubu, no to te wnioski mi tak w przypadku przynajmniej większości ciężko chce się wierzyć. Sorry, tak mam zawsze, że ściągam na pesymistyczne tematy. I tym miłym akcentem zakończmy ten film. Słuchajcie, zachęcam oczywiście do zasubskrybowania, do polubienia tego filmu, do skomentowania, do wejścia w dyskusję, jak wam się podoba Chelsea, bo na pewno nie tworzy ona futbolu, przynajmniej z najlepszymi rywalami, takiego ofensywnego super, tylko bardziej taki futbol makiawelistyczny, czyli cel uświęca środki, dobra organizacja gry, dobrzy piłkarze, ale bez przesady i na tym bazujemy. Na dobrej kontrze, na umiejętnym zarządzaniu na boisku, na umiejętnym zarządzaniu kryzysem, co potrafił zrobić Tuchel, wyprowadzając ten zespół z jakiegoś tam dołka. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie zdziwię się, jak następnym odcinkiem będzie live w meczu z Rosją. Tylko trzymać kciuki, żeby to się wszystko, tylko trzymajcie kciuki, żeby to się wszystko ułożyło i cześć wszystkim, trzymajcie się.